Ale bo pan w swojej biografii pisze taki bardzo krótki fragment, że jak zobaczył pan scenariusz Pod Mocnym Aniołem, to zobaczył pan dużo tam swojego życia.
Tak, wie pan, ja się poza tym przyjaźniłem z Jurkiem Pilchem.
Mhm.
Ja z nim wiele czasu poświęciłem na badanie tych spraw. I zbadaliśmy bardzo dogłębnie czasami tę historię. Co prawda nie pamiętaliśmy do końca tych badań i ich nie spisaliśmy.
Czyli było dobrze.
Czyli tak. No więc Jurek kiedyś w ogóle mi powiedział, mówi, ty, Andrzej, a ty wiesz, że ja tam w tym Pod Mocnym Aniołem zacytowałem ciebie. Ja włożyłem w usta jednego z bohaterów twoje słowa. Ja mówię, które, co? Mówi, pamiętasz, była taka, tak, chodziliśmy do takiego naszego przyjaciela, reżysera, tam zbieraliśmy tam u niego w domu, on miał duże mieszkanie i była tam również taka nasza koleżanka, która miała męża w Szwecji. I ona chciała jechać do tego męża, był stan wojenny i nikt ją nie wypuszczał, no bo nie dostała paszportu. I mówi, ja już nie wiem, co zrobić, żebym ten paszport dostała. I ja mówię, to wiesz co, powiedz, jak będziesz następnym razem na milicji, to powiedz, że jak nie dostaniesz paszportu, to się skurwisz. <laughs> Wszyscy się zaczęli oczywiście śmiać. I Jurek, który wtedy był świadkiem tego, w Pod Mocnym Aniołem dał te słowa.